Jeśli nigdy nie leciałeś samolotem i się stresujesz, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Cześć, jestem Vanessa i pokażę Ci krok po kroku, jak przejść przez wszystkie procedury na lotnisku. Zobaczysz, że nie ma czym się stresować i jest to naprawdę proste. Pierwsza rzecz, jaką musisz zrobić, to odprawa. Jeżeli masz tylko bagaż podręczny i odprawiłeś się online, to ten krok możesz pominąć i udać się od razu do kontroli bezpieczeństwa. Jeżeli natomiast masz bagaż rejestrowany, musisz znaleźć go na stanowisku swojej linii lotniczej. Numer stanowiska znajdziesz na tablicy odlotów, więc tam się udaj. Musisz pokazać swój dowód osobisty bądź paszport. Otrzymasz tam kartę pokładową i naklejkę na swój bagaż, który tam oddajesz. Teraz przechodzimy przez kontrolę bezpieczeństwa. Musisz przygotować kilka rzeczy. Wyciągnąć elektronikę, płyny, zdjąć kurtkę, pasek i ewentualnie buty, jeżeli poprosi Cię o to obsługa. Połóż wszystkie rzeczy na taśmę i przejdź przez bramkę. Jeżeli zapikasz, nie stresuj się, zostaniesz po prostu sprawdzony jeszcze raz. Jesteśmy już po odprawie i znajdujemy się w strefie bezcłowej, w miejscu, w którym możecie kupić picie, jedzenie i inne rzeczy. Na tablicy odlotów sprawdźcie, z którego gate'u odlatujecie i wybierzcie się w tym kierunku. Gdy zacznie się boarding, obsługa wywoła typy biletów bądź grupę pasażerów. Przygotuj swój paszport i kartę pokładową. Obsługa zeskanuje Twój bilet i możesz wejść do samolotu. I to wszystko. Mam nadzieję, że tym filmikiem rozwiałam wszelkie Twoje wątpliwości co do podróżowania samolotem. A jeśli masz jakieś pytania, to zostaw je w komentarzu.